No i no to ja w dzisiejszym odcinku będę budował pole uprawne, a więc już zacznę, dobra. To już tutaj zacznę umieszczać dirta, o. Dobra. Tylko tym razem to będzie pole uprawne po prostu takie tundrowe. Nie tundrowe, tylko ten. Dżunglowe, dobra. To. Dobra, to teraz to zniszczę. Dobra. Dobra, to teraz jeszcze tutaj. I dobra, to jak już tutaj mam, to teraz jeszcze tu postawię dirta. I dobra, sikiera jeszcze, dobra, to widzę, to ja jeszcze sikierą to zrobię, to drzewko, dobra, to jak już jest zrąbane, dobra, to teraz potrzebuję jeszcze trochę dirta. Dobra, to teraz jeszcze jak tutaj bym poumieszczał i dobra, to teraz potrzebuję płotek, może ten. Dobra, to ten na razie będzie, dobra, to teraz sikiera i dobra, to jeszcze tu. I dobra, to no nie, no tutaj nie pasuje to, dobra, to muszę użyć tego innego drewna, żeby pasowało, dobra. No to te będzie. Dobra, to teraz jeszcze tylko z drugiej strony to trzeba otoczyć, tylko nie wiem jak, więc pójdę spać, a nie, jeszcze nie mogę spać, super. Dobra, to no to teraz muszę poczekać na noc. No i się robi ten, trochę ciemno i trochę mniej jasno, więc sprawdzę, co my tu mamy. Nic nie ma. Dobra, to no w sumie mogę zrobić sobie kolejną łopatę. Dobra, i trochę jedzenia mam. Takiego arbuzowego, więc przekraftuję trochę arbuzów na nasiona i dobra, to już. Dobra, to się już prześpię i I jest, są nasionka. Dobra. A i tak w ogóle widzowie, to napiszcie w komentarzach, czy wolelicie, żebym nagrywał na zasadzie takiej, żebym robił dzisiaj na przykład ten. Za 2 dni zrobię odcinek kolejny, tylko czy żebym na przykład jutro zrobił odcinek ze Skywarsa, za jutro jeszcze, pojutrze to już odcinek z tego, z Minecrafta. Dobra, to jeszcze zasieję tutaj. Może o. A jeszcze tutaj, co mi szkodzi, dobra, to. I będą arbuzy, które mnie utrzymają. Dobra, to z tego co widzę jest trochę dżunglowych drzewek. No i dobra, to widzowie teraz muszę trochę dirta rozwalić, żeby tutaj było miejsce na równą zagrodę do hodowania. Dobra, to gdzie ja miałem te płotki? A tutaj. Dobra, mam je. To teraz jeszcze bym... Dobra, tutaj. I dobra, to teraz muszę jakąś furtkę mieć. No dobra, to muszę skraftować parę patyków. Dobra. Dobra, to już jeden patyk jest. I dobra. Teraz to teraz 12 płotków to chyba trochę mało. Dobrze, to... O, już wiem jak to zrobię. Tutaj będzie płotek. I tutaj będę dał ziemię. Dobra, to teraz jeszcze tutaj. I dobra, to idzie, to ja już ten płotek prawie skończyłem, więc jeszcze znowu do craftingu pójdę. Dobra, teraz starczy już. Dobra, to...
Dobra, to teraz tutaj. Dobra, to wykopię to. Dobra, to troszkę wyrównam tu terenu, żeby wrogie moby mi nie niszczyły upraw. Tego co idę, to troszkę trzeba wyrównywać ten teren. Dobra, to teraz... A tutaj to jak to będzie wyglądało? No dobra, to jest w miarę fajnie. Teraz jeszcze mam pochodnie, więc tutaj pooświetlam jeszcze to pochodniami, dobra. To swoje pole uprawne, dobra, to teraz tutaj jeszcze pododawał tu i dobra, to mam kawałek arbuza, ale jego już zjem. Bo tutaj muszą mi urosnąć nowe dynie. Nie dynie, tylko arbuzy. Dobra, to teraz... A więc widzowie, ja na razie zatrzymam i... Dobra, to właśnie widzowie, to napiszcie też w komentarzu, chociaż właśnie, bo ogólnie jeszcze szybko zatrzymam i przeniosę się na kreatywny do innego w ogóle świata i pokażę wam takie małe zmiany, co zostały dokonane w Minecrafcie. Dobra, to na razie zatrzymuję. No to dobrze widzowie, no to jesteśmy teraz na Creative i ogólnie zostały dodane 5 nowych wyglądów baby mobów, więc tutaj jest Hoglin i ogólnie dostał on takiego swojego nowego małego, jak widzicie, i ten mały ma takie bardzo wyraźne, jest taki mocno biały, jak widzicie, taki mocno na biało zabarwiony tutaj, taki bardziej biały, taka trochę młoda świnka, tylko nie umarła. No dobra, to teraz jest ten właśnie ten gość i on ma ten tutaj takiego małego, zobaczcie, taki mały, jeszcze lawę pokażę wam, bo tutaj, dobra. Ej, oto on nie chce lawy? Zobaczcie, jak on dziwnie pływa w tym. Zobaczcie, jak on w tym dziwnie pływa. No teraz to akurat stoi, ale... Dobra, to widzowie, ogólnie to tak wygląda. O.
Zobaczcie, jak on dziwnie tym chodzi. O. No i widzicie, tam był prawie cały w lawie, dobra, a teraz Sniffer się też doczekał zmian. O, to jest Sniffer, ten pierwotny, a to jest mały Sniffer. No i on tak, oj, faktycznie widać różnicę, ma taką jasno-zielonkawą skorupę, taką podobną trochę do tego, do slime'a. Skorupę ma. O, już mi ten kwiaty wywąchał, dobra, ale... No i ten mały tutaj to ogólnie chyba się zwiększy, bardziej nie różni, więc teraz panda. I panda doczekała się takich zmian, że ten... O, tutaj jest jej mała panda. No i ona się doczekała zmian w oczach, no. Ej, a faktycznie, bo ja myślałem, że tutaj jest tylko samo białe, ale tutaj jest też czarne i to faktycznie ciekawie wygląda z czarnym. Czarny to faktycznie w miarę dobrze wygląda panda, dobra. No to teraz te stworzenia. O, zobaczcie, no i jego mały ma duże oczy. O, ma większe od dorosłego nawet, jak się ciekawe. No ale dobra. Ale ma tutaj jest takie żółte wyraźnie, czyli taki coś w rodzaju bycia młodym. Dobra, a Emi się już zamienił w świecie podstawowym, więc tutaj tak on wygląda. No i teraz się płoszy, no i ogólnie jego wygląd może dałoby się zrobić lepiej, gdyby miał takie trochę inne oczy, ale dobra, no to już wszystko, co zostało dodane w snapshocie 7.8 i dobra, no to ja już w dzisiejszym odcinku kończę. Też zostawcie subskrypcję i cześć. I widzimy się w następnym odcinku.